W zadaniu piątym będziemy rozwiązywali nierówności i spójrzmy najpierw tutaj na podpunkt A. Co musimy zrobić? No najpierw musimy sobie tutaj zastosować wzór skróconego mnożenia, a następnie wszystkie wyrazy z tego nawiasu pomnożyć przez dziewięć i dopiero później możemy opuścić nawias. Czyli po kolei dziewiątkę przepiszmy, czyli nawias jeszcze pozostanie. Tutaj stosujemy wzór skróconego mnożenia, czyli mamy a kwadrat, czyli x kwadrat, dodać dwa razy a razy b i dodać b kwadrat, jeden do kwadratu to jeden. Ponieważ tutaj mamy minus, to będziemy zmieniali znaki na przeciwne, czyli znowu otworzę sobie nawias i tutaj także mamy wzór skróconego mnożenia. Czyli tak, a kwadrat to dziewięć x kwadrat, odjąć dwa razy a razy b, czyli trzy x razy jeden i dodać b kwadrat, jeden do kwadratu to jeden, ma to być większe bądź równe minus cztery. No i spójrzmy dalej. Następnie wykonam mnożenie w tym i w tym nawiasie, czyli jeszcze to sobie przepiszmy. Mamy zatem x kwadrat dodać dwa x plus jeden, odjąć, a tutaj mamy dziewięć x kwadrat, odjąć sześć x, dodać jeden, większe bądź równe minus cztery. No i teraz ten nawias pomnożę sobie przez dziewięć, czyli dziewięć razy x kwadrat to dziewięć x kwadrat, dziewięć razy dwa to osiemnaście. Oczywiście x, dziewięć razy jeden to dziewięć. Ten minus nam zmieni znaki na przeciwne, czyli mamy odjąć dziewięć x kwadrat plus sześć x odjąć jeden, większe bądź równe minus cztery. No i teraz redukujemy wyrazy podobne, czyli tutaj otrzymamy zero. Teraz x mamy osiemnaście plus sześć, czyli dwadzieścia cztery x, dziewięć odjąć jeden to będzie osiem, jest to większe bądź równe minus cztery. No i teraz tak, ósemkę przenieśmy na stronę prawą, oczywiście pamiętając o zmianie znaku, czyli minus cztery odjąć osiem to minus dwanaście. No i obie strony dzielimy przez dwadzieścia cztery, czyli x jest większy bądź równy minus dwanaście dwudziestych czwartych, co możemy jeszcze skrócić przez dwanaście, czyli x jest większy bądź równy minus jedna druga. No dobra, teraz musimy zaznaczyć sobie rozwiązanie na osi liczbowej i podamy zbiór rozwiązań. Czyli mamy tak, minus jedną drugą, Kółeczko będzie zamalowane, bo mamy znak większy bądź równy. No i liczby większe są po stronie prawej. Odczytajmy przedział, czyli x należy od minus jednej drugiej do plus nieskończoności. Nieskończoność zawsze nawias okrągły, a tu widzimy, mamy kółeczko zamalowane, czyli nawias ostry. Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj w sumie postąpimy na początek bardzo podobnie, czyli musimy najpierw tutaj i tutaj zastosować wzory skróconego mnożenia. Czyli czwórkę przepiszmy, otwieramy nawias. No i mamy tak, a kwadrat, czyli jedna druga x do kwadratu, to będzie jedna czwarta x kwadrat. Odjąć dwa razy a razy b, czyli dwa razy jedna druga x razy dwa, no i dodać dwa do kwadratu, czyli cztery. Tutaj zauważcie, że przed nawiasem nie mamy ani minusa, nie mamy żadnej liczby, czyli gdy zastosujemy sobie tutaj wzór, to już nie musimy zapisywać nawiasu. Czyli mamy a kwadrat, czyli jeden, odjąć dwa razy a razy b i dodać b kwadrat x do kwadratu. No i jeszcze pamiętajmy plus siedem. Teraz y, wykonajmy sobie tutaj mnożenie w nawiasie, czyli tak, mamy odjąć dwa razy jedna druga to jeden, jeden razy dwa to dwa, czyli mamy odjąć dwa x plus cztery. No a tutaj wykonamy sobie mnożenie także, czyli mamy jeden odjąć dwa x plus x kwadrat plus siedem. Następnie ten nawias należy pomnożyć przez cztery, czyli cztery razy jedna czwarta to jeden, jeden x kwadrat to po prostu x kwadrat, cztery razy minus dwa to minus osiem x, cztery razy cztery to będzie szesnaście. No a tutaj możemy sobie coś już zredukować, czyli mamy osiem odjąć dwa x plus x kwadrat. W kolejnym kroku przeniosę wszystkie wyrazy z x na stronę lewą, bez x na prawą. Czyli tak, x kwadrat odjąć osiem x, dodać dwa x, bo ten wyraz przenosimy, i odjąć x kwadrat, a po prawej mamy osiem, odjąć szesnaście. I redukujemy, czyli mamy tak, minus osiem plus dwa to będzie minus sześć x, osiem odjąć szesnaście to minus osiem, no i obie strony dzielimy przez minus szóstkę. Pamiętajcie o tym, że gdy dzielimy nierówność przez liczbę ujemną, to ten znak odwracamy, czyli będzie znak większości.
Czyli x będzie większy od minus przez minus da nam plus, czyli osiem dzielimy przez sześć, mamy osiem szóstych, skracamy przez dwa, czyli mamy cztery oraz trzy, czyli x jest większy od czterech trzecich. No i teraz zaznaczmy to sobie na osi liczbowej, czyli tak, mamy cztery trzecie, kółeczko będzie otwarte i liczby większe. Odczytajmy przedział, czyli mamy od czterech trzecich do plus nieskończoności. Nieskończoność ma nawias okrągły, cztery trzecie także. Jak widzicie, tutaj kółeczko jest niezamalowane, czyli cztery trzecie nie wchodzą do naszego przedziału. Spójrzmy teraz na podpunkt C. Tutaj najpierw wykonamy sobie wzór skróconego mnożenia, a następnie wszystko pomnożymy przez cztery. Czyli czwórkę przepiszmy, no i w nawiasie mamy tak, a kwadrat, czyli trzy do kwadratu to dziewięć, plus dwa razy a razy b, czyli razy trzy i razy x, plus b kwadrat, x do kwadratu to x kwadrat. Odjąć. Tutaj także mamy wzór skróconego mnożenia. Tu mamy dwa nawiasy, zobaczcie, a odjąć b razy a plus b, czyli z tego otrzymamy a kwadrat odjąć b kwadrat. Czyli nasze a to dwa x, ponieważ mamy minus, jeszcze zostawię nawias. A kwadrat to dwa x do kwadratu, czyli cztery x kwadrat, odjąć b kwadrat, jeden do kwadratu to jeden, jest to mniejsze bądź równe trzynaście. Teraz tak, wykonajmy sobie tutaj mnożenie w nawiasie, czyli mamy dziewięć plus sześć x plus x kwadrat, a tu możemy opuścić nawias, pamiętając oczywiście o zmianie znaków. Następnie ten nawias pomnożę przez cztery, czyli cztery razy dziewięć to trzydzieści sześć, cztery razy sześć to dwadzieścia cztery x, cztery razy jeden to będzie cztery x kwadrat, no i resztę możemy sobie przepisać. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy tak, cztery x kwadrat odjąć cztery x kwadrat to zero, czyli mamy dwadzieścia cztery x i trzydzieści sześć plus jeden, czyli to będzie trzydzieści siedem, mniejsze bądź równe trzynaście. W kolejnym kroku trzydzieści siedem przeniesiemy na stronę prawą, oczywiście zmieniając znak. Czyli mamy trzynaście odjąć trzydzieści siedem, czyli otrzymamy tutaj minus dwadzieścia cztery. No i jeszcze należy obie strony podzielić przez dwadzieścia cztery, czyli x jest mniejszy bądź równy minus jeden. Zaznaczmy to sobie na osi liczbowej, czyli mamy minus jedynkę Liczby mają być mniejsze bądź równe, czyli kółeczko mamy zamalowane, liczby mniejsze będą tutaj po stronie lewej. No i odczytajmy przedział, mamy od minus nieskończoności do minus jedynki. No i nieskończoność zawsze nawias okrągły, na minus jedynce kółeczko zamalowane, czyli nawias ostry. No i mamy jeszcze podpunkt ostatni. Tutaj zwróćcie uwagę, że też będziemy mieli wzór skróconego mnożenia i to dokładnie ten sam, który mieliśmy tutaj. O. Czyli będziemy wykorzystywali ten wzór. Otrzymamy a kwadrat odjąć b kwadrat, tylko najpierw musimy zamienić miejscami wyrazy w tym nawiasie z dodawaniem. Czyli pierwszy nawias sobie przepiszmy, tu mamy dwójkę, tak? Nie dwa x, czyli mamy dwa odjąć trzy x. Tu zamieniamy to miejscami, mamy dwa dodać trzy x, no i otrzymaliśmy a odjąć b razy a plus b. Następnie tutaj mamy minus, czyli nawias pozostaje, stosujemy wzór skróconego mnożenia. trzy x do kwadratu to dziewięć x kwadrat, odjąć dwa razy trzy x razy jeden i dodać b kwadrat, jeden do kwadratu to jeden. Następnie stosujemy wzór, czyli mamy a kwadrat, czyli cztery, odjąć b kwadrat, czyli dziewięć x kwadrat, a po prawej stronie możemy już zmienić znaki. Czyli mamy trzy odjąć dziewięć x kwadrat, następnie dodać sześć x i odjąć jeden. Przenieśmy teraz wyrazy z x na lewą, bez x na prawą stronę, czyli tak, minus dziewięć x kwadrat, dodać dziewięć x kwadrat, odjąć sześć x, a tu mamy trzy odjąć jeden i jeszcze odjąć cztery. Tak, tą czwórkę przyniosłam z lewej na stronę prawą. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tutaj mamy zero, czyli mamy minus sześć x jest większe od trzy odjąć jeden to będzie dwa, dwa odjąć cztery minus dwa. No i obie strony musimy podzielić przez minus sześć, czyli gdy dzielimy przez liczbę ujemną, ten znak odwracamy, czyli x będzie mniejszy, minus przez minus da nam plus, czyli dwa dzielimy przez sześć, skracamy przez dwa, czyli x jest mniejszy od jednej trzeciej. No i teraz rysujemy ośkę. Zaznaczmy sobie tą jedną trzecią, kółeczko będzie niezamalowane, no i liczby mniejsze będą po stronie lewej, czyli x należy od minus nieskończoności do jednej trzeciej. Tu mamy kółeczko niezamalowane, czyli nawias okrągły, minus nieskończoność zawsze ma nawias okrągły.